Udało nam się znaleźć też HTC na targach IFA 2013 w Berlinie. I jest tutaj One Mini, którego jeszcze w Polsce nie mieliśmy okazji zobaczyć. Telefon, jak widać, jeśli chodzi o system, dokładnie to samo co w przypadku HTC One X z aktualizacją i HTC One'a nowego. Ten sam aparat z ultrapikselami, z trybem Zoe. Co jeszcze tutaj mamy? Pogoda nowa. Wszystko jest dokładnie takie same. Jedyna różnica, że nie ma chipu NFC i IR Blastera do sterowania telewizorem. Jeśli chodzi o obudowę, jest ona bardzo podobna w designie do dużego One'a, ale ma elementy plastikowe na ramce. Wielkością HTC One Mini wcale nie jest taki mini. Porównując go do One Xa z zeszłego roku, wysokość telefonów jest dokładnie ta sama. Jest on leciutko węższy. Jak leży, czy dobrze leży w dłoni, nie powiemy ze względu na mocowanie. W porównaniu zaś do One'a, do dużego modelu, różnica też nie jest wcale taka duża. Tak jak mówiłem, aparat z ultrapikselami, głośniki Boom Sound i niestety plastikowa ramka. Chociaż muszę przyznać, że w dotyku jest i tak nieco lepsza, niż można byłoby się spodziewać po zdjęciach. Ale niestety nie wygląda na model budżetowy, tak samo jak widać pod względem specyfikacji. To nie jest One zamknięty w mniejszej obudowie.
Prosto z targów IFA.
Piotr Grabiec mówi, jak jest.